Dobra, to zamiast I'm dum dum, I'm dum dum, I'm dum dum. Idziemy na SL-a. Finally and unfortunately for someone. I mean for me. <laughs> Dobra. Shooter, are you ready to montage? And again and again and again and again and again. And you repeat this every fucking time in your life. <laughs> Nie, poczułem, jakby mi parówka wychodziła. <laughs> Pomyślałem o życiu shootera i wyszła mi parówka z buzi, tyle wam powiem. O, shooter, zmontuj to tak, żeby wyszła. <laughs> Ja myślący, żeby zagrać wesela. Wychodząca parówka, poproszę. <laughs> Dobra. Okej, shooter, mam nadzieję, że dasz radę. Animacja ognia wygląda jakby to był pocisk wychodzący z komory, ale nie mógł wyjść. <laughs> Albo coś innego. Shooter, jest to do twojej interpretacji i do twojego montażu.
I have only one thing to say. Go fuck yourself.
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 Go fuck yourself. Go fuck yourself.
Go yourself.
Fuck yourself.
Go fuck yourself. Go fuck yourself. Go fuck yourself!
Ooh, yeah. Hehehe. Doktorze, proszę nie. Zostaw mnie w spokoju. Odejdź, potworze. Giń. Do widzenia. Okej. Maybe jakoś to zrobię. Maybe. I guess, I think I can do that, right? Yeah, I have anything to do? O, mam kartę. Fajnie. Don't kill me. I'm good. I'm good. Mam kartę, mogę uciec. Okej, panowie, w szeregu frontem do ściany, do mnie zbiórka! Naprzód! W szeregu frontem do mnie zbiórka, naprzód żołnierz. Naprzód żołnierz, w szeregu. Żołnierz. Wróć! Wróć! W szeregu frontem zbiórka. Dalej. Opuścić broń. Teraz tak, panowie, naszym zadaniem będzie zdekontaminowanie podmiotu SCP-049. Dostaliśmy informację, że na terenie placówki jest. Poprzednie oddziały nie dały rady z nim, więc my będziemy starali się zdekontaminować owy podmiot. Jeżeli na terenie placówki znajdują się jakieś inne personele, również prowadzimy procedury związane z działaniami wobec takich podmiotów. Zrozumiano? Nie rozdzielamy się, idziemy razem. Jeżeli chcecie strzelać, to musicie mieć wolną drogę i każdy za każdym razem, jeżeli jesteśmy w grupie i cały czas chodzimy w grupie, dopóki nie będzie momentu, w którym się rozdzielimy, pytacie o pozwolenie na oddanie strzału. Zrozumiano?
To jest.
Ruszamy, za mną. Można wyciągnąć broń, broń gotowość. Żołnierz? Możesz dołączyć do mojego oddziału.
Uwaga, 70.
Możesz... Słuchaj, czekaj, czekaj, czekaj. Gotuj broń! Cel!
Ale za bramą, więc...
Dobra, ustawić się naprzeciwko gate'a. Gotuj broń, celuj. Ustawić się naprzeciwko. Stój, nie otwieraj tego! Nie otwieraj tego, nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj tego otworzyć. Nie otwieraj tego, cofnij się, żołnierz. Cofnij się.
Wracaj, cofnij się.
Ustawić się, gotuj broń, cel! Ognia! Cofnąć, cofnąć, wycofać się, wycofać się, wycofać się, wycofać się. Raz, no, jeden nie zdążył.
Kurwa, nasz tam został.
Zostawiliśmy jednego.
Nie zdążył wbiec. I to jeszcze z mojego oddziału, świetnie. Co z tego, że rozwaliliśmy te pierdzielone... Sytuacja mi się nie podoba aktualnie. Dobra, gotuj broń, wycelować w windę i czekać na kontakt. Gotuj... Kurde! Ała! Spadłem. Gotuj i strzelać! Wszystko w porządku, gotuj! Czysto, idziemy gate'em A. Wycofujemy się, naprzód, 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 wycofujemy się. Naprzód, wycofujemy się do gate'a A. Gate'em A przejdziemy. Naprzód, naprzód, żołnierz.
Zrozumiano.
Odstępy pomiędzy sobą 3 metry, to jest minimum. Zrozumiano? Ogień w grupie, gdy jesteśmy w formacji, strzelamy tylko i wyłącznie na rozkaz. Przypominam, że radio służy tylko i wyłącznie do komunikatów związanych z podmiotami. Zakaz używania go w kwestii porozumiewania się pomiędzy członkami grupy, jeśli chodzi o jakieś sprawy typu podaj amunicję itp. itd. i tak dalej. Tylko za pośrednictwem rozmowy zwykłej radio jest awaryjne. Więc, reasumując, gotów. Zabezpieczamy gate B. Najpierw musimy go odciąć. W tył się cofnąć.
Ej, to czysto.
Ja otwieram. Gotów? Wchodzę pierwszy. Prawa czysta. Zablokuj. Boga. Może coś tu być.
Kurwa.
Raz, raz, cofnij.
Jeden nas padł.
Cofnij, cofnij. Utknął z nami. Do windy, do windy. Dobrze. <laughs> Haha, będzie musiał wyjść.
Jeden mi wszedł pod lufę.
W porządku.
Typowo.
Lepiej, żeby zginął, niż został zamieniony. Nie to, że cieszę się z śmierci naszego kompana. Granat, dawaj, dawaj granat. Podrzucaj. Gotów?
Teraz?
Czekaj, czekaj. Teraz! Teraz! Bragat!
Odsuń się, odsuń się. Trafiony chyba.
Ognia, ognia! Unieszkodliwić podmiot.
Nie mam amunicji, nie mam amunicji.
Przeładowuję!
Nie mam amunicji.
Okej, wezmę windę.
Bragamo!
Szybko, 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 szybko.
O kurde, ale się popieprzyło. Musiałem wyrzucić sprzęt, nie byłem w stanie po prostu tego podnieść. Ale się powaliło. Kompletnie. Zamknąć grodzie! Już! Zamknij grodzie, natychmiast. Amunicja, potrzebuję też, ja nie mam totalnie zero pocisków. Granat tutaj! Bierz granat, żołnierz.
Przyda się.
Riot!
Odsuń się, bo to ciebie zabiję.
Kontakt! Cofamy, cofamy, raz, raz, raz! Cofnij! Zmiana! Poddaj się podmiocie SCP-173 natychmiast!
W lewo, w lewo, w lewo. Odciął nas, odciął nas.
Walczysz sam. Dowódca jednostki Lima 04 15! Ua!
Na stanie zabezpieczyć placówkę.
Dobra. Pamiętaj, trzeba wyrżnąć go. Natychmiast.
Cholera.
Masakra, coraz więcej ludzi, fajnie, fajnie. Fajnie się dzieje, fajnie się dzieje. Dobra, chodź tu, chodź tu.
Dlaczego ktoś widzę?
049 049 0492.
I'm dum-dum, I'm dum-dum, I'm dum-dum. Zgłasza się kadet, Golf 14, odbiór. Szkoda, że nie można się wychylać. Na E albo Q. Zgłasza się kadet, Golf 14, odbiór.
No to Jezu, to ty.
Dostałem nieźle. Rebelianci chaosu wkroczyli na teren placówki.
Dobra, dobra, dobra. Szeregowy, wszystko w porządku?
Tak jest, dowódco.
Dowódca tam gdzieś jest. Dowódca, gdzie jesteś? Chyba do gate'a poszedł. Nie ma nic.
Ty dowodź.
Chodźmy gate'em B.
Tak jest.
Dobrze. Czekamy na jednego jeszcze.
Tak jest.
Czekajmy na tego jednego jeszcze.
Naprzód, żołnierz, szybko, szybko! Biegiem, biegiem! Dowódca czeka. O, dowódca? Aha.
Chodź. No.
I hope they still alive. Mam nadzieję, że żyją. Czy ktoś jest? Bo było zamknięte.
Możliwe, że komputer.
Jest pan pewien? Czysto tam były rebelianci. Mobilne formacje operacyjne kolejny raz wkraczają do placówki.
O mój Boże.
Poddaj się.
Cofnij, cofnij! Nie mamy... Nie... Cofnąć, cofnąć.
Ognia.
Ała, kurde! Postrzeliłeś mnie, dowódco!
Przepraszam.
Ja będę strzelał, ty uciekaj. Pilnuj gate'ów. Przeładowuję. Uwaga! Ognia! Czekaj, nie strzelaj! O. Lubię placki. Tak, jak papież dzieci.
Panie, a serwer żeby
<laughs> Yeah, boy. Uszanowanko panu, panie Oberleutnant von Nogaj. Pewno też jakiś mieszaniec.
Kurwa, co to jest?
<laughs>
Jezu, co już strzały? Ała!